Siemaneczko, ja jestem Szymeksim i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj oczywiście pokażę Wam nasz nowy nabytek. To jest kombajn marki Massey Ferguson 186. Tak oto on wygląda. Kierownica jest z boku. Tutaj mamy opony. Tutaj mamy... O, nic nie widać zaraz. Tutaj mamy takie... Tutaj taka chłodnica gdzieś tam jest. Zaraz pokażę może z zewnątrz, będzie lepiej widać. O, tam jest. Mamy zbiornik kombajna, jest 100-litrowy zbiornik. Tutaj odkręcamy i wlewamy paliwo. Tutaj tędy słoma wylatuje. Jakbyście byli ciekawi, jak tutaj jest w środku. Tam jest tak. Tutaj mamy światła, tył, cała rura do wysypywania. Tutaj pasy i te kółka takie. Nie znam się aż tak na kombajnach. Tutaj koguta mamy. Jak widzicie, opony są jeszcze takie w miarę. Header ma 2 metry 60 cm. Nie jest taki za duży. I brakuje 7 tych tutaj drucików do podstawiania zboża w header. Jak widzicie, no nie jest taki za duży. Mały, ale własny, jak to się mówi. Dobra, czekajcie, teraz się tam na niego wgramolę. Dobra, jesteśmy już na nim. Tutaj mamy kierunki, tutaj światła się włącza. Tu są biegi. Tu jest do podnoszenia headera i opuszczania. Tutaj mamy do motowideł, czyli żeby to się kręciło po prostu i zboże wsysało. I tutaj mamy tak, żeby jechać szybciej albo wolniej. Tutaj mamy obroty kombajna. Tutaj jak widzicie, ta gałeczka. I mamy kluczyki. Tutaj jest gaz. Tutaj mamy hamulec. A tutaj jest sprzęgło. No i to chyba na tyle. O, to widzicie, jeszcze tutaj zbiornik jest. Ja tam może wejdę, wam pokażę. Jeszcze tam silnik widać. Czterocylindrowy. Chłodnicę. I kogut, który jeszcze nie jest podłączony do akumulatora. No ciekawe, jak się sprawdzi w polu. Jak w polu będzie dobrze chodził, to znaczy, że maszyna jest dobra. Tutaj mamy paski jeszcze takie.
Dobra, teraz z niego zejdę. O, jeszcze tutaj mamy takie coś, żeby zboże ze zbiornika wylatywało tędy i tam do rury i na rozrzutnik. To służy do tego, żeby rurę tak założyć i żeby tutaj za to, żeby ona się z powrotem nie składała. A to po prostu, żeby to się kręciło i wysysało zboże przez tą rurę. Tędy zboże jest ciągane do środka i tędy po prostu ono trafia tam do środka kombajna, co wam wcześniej pokazywałem, kombajnu. I tam jest młócone i oddzielane jest ziarno od kłosa. No i to chyba na tyle w tym odcinku. Będą na pewno nagrywane żniwa, więc zobaczycie, jak się sprawdza. No to chyba na tyle, no i no to na razie, cześć!